Siema, siemano, TV Mexicano, witam was serdecznie w ten niedzielne popołudnie. Popołudnie razem schudnie się razem z nim. No ale dobra, jest fajnie, jest ciepło, słuchajcie, nie mogłem wcześniej, nie było porannego gniota, ponieważ po prostu musiałem, słuchajcie, jeszcze doprowadzić ten pokój do porządku. Jednak same kładzenie paneli to nie wszystko, ale trzeba też poukładać rzeczy, których wczoraj nie zdążyłem zrobić, ponieważ już było ciemno. Nie zrobiłem też live'a, słuchajcie, tak jak wam mówiłem, nie było sensu, słuchajcie, robić tego live'a, ponieważ bym musiał biegać z tą kamerą dookoła pokoju. Nie byłoby to mniejszego sensu, ja bym w ogóle nie zdążył, chyba bym po nocach robił te panele. Tak ułożyłem je dosyć szybko, dosyć sprawnie, zajęło mi to, słuchajcie, jakieś 4 godziny, no 4 raz, 2, 3, do 5 godzin, no. Z przesuwaniem mebli niestety, tak jak widzieliście, komfortowo nie miałem, ale niestety takie są warunki, trzeba sobie jakoś radzić, no. Także położyłem je sam, co potem spróbuję się zabrać za ściany, no. Może się uda, może się nie uda. Jak nazbieram pieniędzy, będzie po kolei po ścianie będę robił. Nie wszystkie naraz, bo chcę jakoś jeszcze tu żyć, mieszkać w tym pokoju. Ale dobra, my tu gadu gadu. Wczoraj tam się zebrała cała elita wielka i Fiodor, który fotografował mnie, nie wiem po co i na co, na wykop, jak piłuje <laughs> panele. No ale pozdrawiam cię, Fiodor. Nie wiem po co to zrobiłeś. Twoje zdrowie wypiję. Oczywiście piwem bezalkoholowym firmy Żywiec. Także pojawił się i Pato, nawet zaszedł do mnie. No, w końcu wiem, albo inaczej, bo przypomniałem sobie, jak wygląda. Faktycznie widziałem się z nim, teraz już go kojarzę go, także już wiem, kto to jest. Także ludzik, no, ale jeszcze może kiedyś z nim porozmawiam na ten temat. Także słuchajcie, a ja się zajmę dzisiaj analizą, skoro wczoraj mi nie było, a działo się sporo, chyba. Chociaż myślę, że niepotrzebnie tylko marnowali czas. I Fiodor, i Pato, bo tam wielce dużych materiałów nie było, a w większości jednak były materiały te, co sami nagrywali, czy Major sam nagrywał w konfrontacji z Grubym, były o wiele lepsze niż te materiały, które nagrywał Pato, chociaż jeszcze nie do końca nie wszystkie obejrzałem z tej wywiadu Grubego, niż jednak oni sami to są realistyczni, walą na siebie, równo po łbach się biją, ale nie dziwię się, zawsze tak było i tak będzie, chyba do końca, aż się Major wyprowadzi. Tu chciałem właśnie podejść do Majora, nadal, słuchajcie, nadal nie ma co gadać. Był kłamliwy, jest kłamliwy, kłamie już wszędzie teraz. Kłamie we wszystkim. Niedługo będzie kłamał, że to, co je w talerzu, to nie jest to, co je, tylko jest zupełnie coś innego. No bo już skoro wszyscy wiedzą, ja tu Pawła nie chcę obrażać, ale wszyscy dokładnie wiedzą, że to był Paweł. Wszyscy wiedzą. Ja się nawet widziałem, wystarczy przelecieć wykop, bo może jakaś osoba widziała ich razem w Warszawie, może nie, nie wiem. Skądś wykop wie.
A Wykop rzadko kiedy kłamie, bo jak Wykop się dowiaduje, to na Wykopie zazwyczaj są informacje prawdziwe. Poza tym to jest bardzo łatwe do rozkminienia, że to był Paweł, bo nikt inny by go do Warszawy nie zabrał. Jeszcze przy lotnisku, gdzie tam gdzieś Paweł pracuje, czy ma firmę niedaleko, coś takiego, były takie rozmowy, ale ja tam nie wnikam w to, także nie chcę Pawła obrazić absolutnie. To Major nadal się wypiera, że to nie był Paweł, że w ogóle, słuchajcie, wyszło, że go w ogóle dwie inne osoby wiozły, czyli on już sam się pogubił w tych kłamstwach, bo raz kłamie, że to był widz, który go zabrał, że o, słuchajcie, to nie był Paweł.
Ta osoba, co mnie zebrała, to po prostu zapłaciła za ten.
To zabrał, że Pawełek zabrał.
To nie Pawełek.
Pawełek, czytaj się lepiej.
Nie Pawełek.
I tutaj on mówi, słuchajcie, że to nie jest Pawełek. Następnie mówi, że jedna osoba go zawoziła do Warszawy, a druga osoba go odwoziła z Warszawy, więc to była cała ekipa, która go zabrała, nie? A na wcześniejszych filmach mówił, że tylko był jeden widz. Więc kłamie jak tylko może, już we wszystkim kłamie, już pogubi się. Major, przestań kłamać, już przestań kłamać, bo wszyscy niedługo się zaczną z ciebie śmiać. Będą się ludzie z ciebie śmiać. Ty wbiłeś to w banie, że ty masz widzów, ludzie z ciebie się śmieją, kurde, chłopie za plecami. Zrozum to w końcu, człowieku, kłamiesz, już ja nie chcę mówić o tym lesie i o tym soku, bo i tak wszyscy wiedzą, że to nie jest sok. Weź sobie to po prostu wbij do tej bańki, bo to jest po prostu, no, to jest, no, to wiadomo, no, że to nie jest sok. I słuchajcie, teraz na tym materiale to by było wszystko na tyle. Tutaj jeszcze coś o Krzyśku jest, że Krzysiek może dostać mandat za nieprzerejestrowanie samochodu. Oczywiście Krzysiek powiedział, że ma oleją ten mandat, że nie zapłaci. Też coś się tam się dowiedziałem, coś mi koło uszu bzyknęło, że dostał też mandat wczoraj za bezpodstawne wzywanie policji. Ile w tym prawdy jest, to nie wiem. No a jak to Krzysiek, to może albo zaraz, albo mu zdejmą skądś, albo coś zawsze wymyśli, także o niego się nie martwię. Ale tu jest jeszcze najgorsza sytuacja, to jest w następnych materiałach, które nagrał Major. I właściwie nie wiem, po co on to nagrał, bo zaczyna znowu kombinować, jak tu by się z tej sytuacji wykminić, wyłgać i zwalić większość winy na Krzyśka. Tylko nie chodzi mi tu o rozpuch, tylko o relacje między nimi. I zaraz to zobaczymy. Ja teraz pauzuję. Lecimy.
Zaczyna przeklinać, mówi po prostu takie rzeczy, ty chuju, ty różne rzeczy, geju, nie geju i po prostu ja chcę, żeby kartkę napisał, że po prostu
Gdzie kartka, możesz iść do sklepu.
I słuchajcie, zobaczcie, to jest właśnie cały Major. Nie dość, że kłamie, to teraz cała wina próbuje udowodnić na swoich filmach, że cała wina jest Grubego w tym, co się tam dzieje. Czyli to Gruby jest zły, bo tak, Gruby go obraża, Gruby na niego wjeżdża z krzykami, Gruby nie pozwala, przecież mu wręcz nie pozwala mu zabrać rzeczy, które on chce i z chęcią by je zabrał, wyprowadziłby się najchętniej jak tylko może. I to wszystko jest wina teraz Grubego. Czyli kolejny taki atak na Grubego w swojej obronie, ponieważ tak naprawdę Major nie ma żadnych argumentów, żadnych, oprócz tego, żeby gryźć Grubego w tyłek, żeby Gruby się wkurzał, się denerwował, że próbuje dla Grubego uświadomić, że tak, że beze mnie zginiesz, beze mnie nie będzie kamer, beze mnie nic nie będziesz widział, tam gdzieś nawet jest w którymś momencie, nie chce mi się szukać, że mu dzieci znowu powybijają szyby, bo oczywiście jak Major był, to mu nie powybijali, tylko Majorku kochany, przypominam ci, że jak wtedy jak napadli na Grubego, pozdrawiam tutaj tego youtubera, który to nagrał i to jest prawda, że jak napadli na Grubego, Majorku, to ty zawinąłeś kitę, uciekłeś z domu zamiast mu pomóc. Także twojej pomocy to jest zero. Zero, tak jak ty o te palce złączasz, tak o to tyle jest twojej pomocy. Puk, nic. Nie ma żadnej pomocy, więc nie gadaj bzdur, że bez ciebie Gruby zginie, bo ty ani nie porąbisz drzewa, ani nie nagotujesz. W piecu jak tam napalisz dwa razy na miesiąc, to Gruby sobie świetnie poradzi bez ciebie i sam sobie poradzi. Gruby bardziej się boi samotności, a nie tego. Leków też mu nie dajesz, także nie gadaj, za przeproszeniem, bzdur, nie gadaj, że bez ciebie to Gruby zginie i tak dalej, bo jeżeli jesteś inteligentny, a chyba nie jesteś inteligentny, to dobrze wiesz, że jak masz glejta, jak masz papier na kamery, to masz prawo je zabrać i nie trzeba tu żadnej policji, chyba że Gruby ci nie pozwoli zabrać, to wtedy wzywasz policję i przy policji normalnie możesz sobie zabrać, pokazujesz to na mnie, na moje imię, nazwisko i policja powie, proszę zdejmować kamery i koniec, i kropka. A ty próbujesz to tak zawinąć tą sytuację, żeby jak najpóźniej się wyprowadzić z Grubego, wręcz żeby od niego się nie wyprowadzić za wszelką cenę, bo wiesz, że sam sobie nie poradzisz. Zginiesz, zginiesz marnie, zginiesz marnie. Bo jeszcze u Grubego to jeszcze jakoś tam jest, nie? Natomiast siedząc przy Grubym, to dużo ludzi cię ogląda dlatego, ponieważ masz afery z Grubym. Jeżeli nie będziesz miał afer z Grubym, przestaną ci ludzie oglądać. Nikt nie chce, kurwa, oglądać twojego pysznego jedzenia i tego mielenia mordą, no codziennego. Ludzie oglądają, bo czekają na aferę, musisz sobie to uświadomić. Więc nie gadaj bzdur, że się nie... Poza tym, jaki ty cel spełniłeś z tych swoich lajtowych zbierań? Co ty pomogłeś? Czym ty pomogłeś Grubemu? Okno wymieniłeś? Gdzie to okno? Nie ma, nie ma pieniędzy, nie ma okna. <laughs> Jakie jeszcze cele? Biuro, następny cel, zęby, następny cel, okulary, żeby naprawić, następny cel, Co tam jeszcze było? Ja już nie wszystkie pamiętam, tyle tych celów miałeś. Na życie to normalne, no. Co tam jeszcze mogło być? Już nie pamiętam, widzowie sobie przypomną. Kupa celów, zero spełnienia, zero i żadnego nie cela. Ja radzę tobie spełnić jeden cel. Na rozpuch. Zobaczysz, to przynajmniej spełnisz. Spełnisz dla widzów i te buteleczki to faktycznie koło ciebie. No tam no, faktycznie może być taka miejscowa, bo tam skoro Pato TV spotkał nawet dziewczynę tam jakąś, <laughs> która też nie była no, w normalnym stanie, więc słuchajcie, więc coś tu musi być na rzeczy. Coś tu musi być, słuchajcie, na rzeczy. Także tutaj jeszcze wam pokażę, jak Gruby wygląda teraz po tych rozmowach, bo gdzie widać ewidentnie, że Major go niszczy, niszczy go psychicznie, ale to zaraz pokażemy.
Nagrywaj, nagrywaj, to wszystko jest.
Zobaczcie teraz. Zaraz wam coś powiem.
Będzie na wizji.
Ja też będę nagrywać siebie.
Niech właśnie policja ogląda, to niech widzi, że ja mu samochód zniszczył.
Ja też będę nagrywać. A kto zniszczy?
Srał!
Zobaczcie teraz, w jakim stanie jest Gruby emocjonalnym i fizycznym. Jak on jest wymęczony i wyczerpany. Wystarczyło, że Major wrócił je na jeden dzień. Jak go musi Major poza kamerą tam jechać, Grubego, jak Gruby się musi męczyć z nim, tylko że Gruby jest bez wyjścia, bo nie lubi samotności, to jest dlatego patowa sytuacja, tak bym to nazwał. Ale jak go musi Major męczyć. I porównajcie teraz film, który ja nagrałem dzień wcześniej, kiedy Majora jeszcze nie było, kiedy Gruby siedział ze mną przy stoliku, kiedy przyniosłem te ogórki, jak wyglądał Gruby wtedy i jak wygląda na tym filmie. Na tym filmie to wygląda jak człowiek, który jest zamęczony, zadręczony psychicznie i fizycznie. Także słuchajcie, kolejny dowód na to, że Major go naprawdę psychicznie męczy. Oprócz tego próbuje to udowodnić, oczywiście jego spryt jest cienki i malutki, bo jest łatwy do rozszyfrowania. Próbuje udowodnić, że to Gruby jest winien wszystkiemu, że to Gruby jest prowokatorem, że to Gruby go wyzywa i oczywiście przecież to Gruby nie pozwala mu się wyprowadzić, go trzyma siłą. Major, trzeba zrobić taki emblemat duży dla ciebie, powiesić na płocie obok gdzieś, naprzeciwko domu, kiedy się Major wyprowadzisz, podaj datę. O, i wtedy popatrzymy i poczekamy, zobaczymy, co ty na to odpowiesz. Albo odpowiedz widzom, kiedy się wyprowadzasz, datę konkretną. Konkretny chłop, jesteś dorosły. Konkretna data, kiedy się wyprowadzasz. Ja czekam na odpowiedź. Kiedy konkretna data, będziesz to widział na pewno, Major. Data konkretna, kiedy się wyprowadzasz. Mieszkania szukasz już ile czasu? Rok? Nie ma mieszkania dla ciebie? Dziwne. No dobra, ale mniejsza o większość. Kiedy się wyprowadzasz? Podaj datę. Miej jaja. Jak nie masz jaja, zresztą nie masz jaja, bo już po rozpuchu to już one tam, jakie to tam kurwa, wycisnąłbyś, tylko sok by poleciał. Rozpuszczalnik by poleciał. Ale lecimy dalej. Zaraz zobaczymy, jeszcze coś wyłapię.
Przyjechałem wczoraj po pół o 16, byłem z Warszawy, przyjechałem i to zobaczyłem,
Kolejny film nagrany pod publikę, żeby udowodnić, że Major jest bardzo dobrym człowiekiem.
dobrze, że zobaczyłem, że po
Mniej więcej wiecie, o co chodzi. Czekajcie, to nie ten film, ale już mniej więcej wiecie, o co chodzi.
Mieszkaniu.
Ja go tu puszczę kawałek. Jak to dzielnie Major myje dla Grubego samochód, chociaż Gruby go... No, nie zapłaci mu za to ani nic.
No właśnie, tacy ludzie, o, wszystko chodzi.
Kolejny taki chwyt majorowski typowy, żeby udowodnić w razie czego, jakby coś się źle działo, że on robi, że on coś robi. Przecież on nie miał obowiązku myć tego samochodu.
No i byłem po prostu, byłem w Warszawie, byłem na Starym Mieście i po prostu
Ale ma tak obsrane nachy, że już próbuje zbierać dowody takie, żeby po prostu, jak to on mówi, pokazać, że on tak robi, on pomaga, dzięki niemu Gruby funkcjonuje, bo on pomaga, on wszystko robi.
widziałem te duże wieżowce, jak nie pamiętam, na Starym Mieście byłem, a tam duże.
I tak to właśnie wygląda. Słuchajcie, co ja mam do powiedzenia na ten temat? Kłamie, kłamał i kłamać będzie całe życie. To na pewno. Świadomość to już nie wiem, jaką on ma, gdzieś ma rozdwojenie chyba jaźni, bo on jeździ już z kilkoma osobami naraz, lata samolotem. Nie dowierzał nawet przecież, że taki mały samolot, a tacy duże ludzie są i że się tam mieszczą w tym samolocie. To widać poziom jego, no, inteligencji i w ogóle wiedzy jakiejkolwiek, no. Że ten samolot jest taki mały, a tacy duże ludzie tam wsiadają, no. Major pewnie ich tam zmniejszają, rozpuszczalnik im w żyłę dają i oni się zmniejszają. Miałbyś niezłą fazę podczas tego, podczas leśnych przygód sobie tam wyobraź, że lecisz samolotem i że się zmniejszasz i wchodzisz do tego samolotu. Także, no cóż ja mogę powiedzieć, no. Major dla mnie nic złego nie zrobił w życiu, ale już przestań kłamać, chłopie, bo to już śmieszne się robi. Już naprawdę ty nie masz kompletnie jaj nawet, żeby powiedzieć szczerze ludziom, że sorry, jest taka, taka, taka sytuacja i koniec. I powiedz jeszcze raz, powiedz datę wyprowadzki, skoro tak długo się wyprowadzasz, zajmuje ci to wieczność. Wieczność. I nie wyprowadzisz się, bo nie masz jaj. Chociaż masz kupę forsy zaoszczędzonej, ale ja się w to nie mieszam, bo nie moje pieniądze. I tak pozdrawiam was. <clears throat> Mexicano jest jeden. <laughs> Musiałem to skomentować, bo nie było mnie przy tym wczoraj, przy tych wszystkich akcjach. Tam pewnie jeszcze kilka filmów innych jest. Przejrzę je ogólnie. No i co, zapraszam dzisiaj na 17, 18 na <sighs> live'a. Znowu posłuchamy muzyk, kto jak będzie chciał, pogadamy, do której będzie, kurczę, tu ktoś mi prosił, żebym zaplanował. No spróbujmy wstępnie zaplanować do tej godziny 12, może się uda. Jak mi dupa nie wsiądzie, wklęśnie w krzesło, to może się uda do 12, albo jak oczy mi nie zamkną się. I jak będzie wszystko w miarę dobrze szło. Trzymajcie się, Mexicano jest jeden, wy też jesteście jedni. I zaraz wrzucam to w eter.